Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na kanale, witajcie w kolejnym vlogu domowym. Dzisiaj spędzimy wspólnie dzień od rana do wieczora. Jak widzicie, ja już się ogarnęłam, ale jeszcze nie jadłam śniadania, bo u nas wygląda to tak, że ja wstaję bardzo wcześnie, Marcin wstaje troszeczkę później, dlatego też od trzech godzin jeszcze nic nie jadłam, nie wypiłam kawy, więc czuję się taka nie do końca obudzona, ale postanowiłam się z Wami już przywitać. Dzień dobry, jak się macie? Co u Was słychać? Dajcie koniecznie znać. I jeśli zapytacie mnie o plany na dzisiaj, no planów jako takich nie mam, ale jest kilka rzeczy, które chciałabym ogarnąć i zrobić. Między innymi, wiadomo, troszeczkę popracować nad filmami, nad kanałem i e, będę miała do Was sprawę. Muszę się Wam w końcu wygadać, bo jest rzecz, która mi leży na sercu już od jakiegoś roku, jakichś dwóch lat. Kiedyś Wam o tym wspominałam, ale nie do końca o tym porozmawialiśmy, więc najwyższa pora tę kwestię poruszyć, ale to już po kawie, bo muszę się rozbudzić. Będziemy też robić taki polski obiad. Mam ogromną ochotę na pieczone ziemniaczki, na schab, więc coś takiego zrobimy, a jak będzie wyglądała reszta dnia, to się wspólnie przekonamy. A i potem przy krótkim wstępie zapraszam Was na vloga. To się nazywa, moi drodzy, dobry początek dnia. Spójrzcie. Piękny! Ale fajnie, jak przyjemnie. Ale ciepło się zrobiło. Marcin pokaże Wam meble ogrodowe. Panie Marcinie, proszę zdejmować okrycie wierzchnie. Trzy, dwa, jeden.
Fajne.
Nie pykło ci.
Jest takie proste.
O, zobaczcie.
Mamy kwadrat. Rozsuń, proszę cię. Piękne masz japonki, wiesz?
I białe skarpetki.
Ale fajnie to wygląda. O, coś złamałeś, widzę już. A nie, myślałam, że coś złamałeś.
Gdzie złamałeś, nie? Nie, to jest do, do poduszek, żeby wiesz.
Zobaczcie.
Nie, no to jest na tamto.
A nie, to nie jest na tamto, to nie jest ta poduszka.
To jest na to. To tutaj się robi tak.
Zobaczcie, zobaczcie, jaka... Ale fajnie.
I tak.
Aha, okej. Czyli tak to wygląda.
Zapraszam.
Zapraszasz? To ja idę szybko kawkę zrobić i sobie wypijemy tutaj jeszcze kawę.
Zapraszam. A ja przygotuję drugie. Czy nie, czy siadamy obok siebie na tym?
Dobra. Siadamy obok siebie tam.
Tam?
Mhm. Super, podoba mi się.
Schowam.
No, przyniesiemy sobie kawkę. Mamy jeszcze kilka rzeczy do ogarnięcia.
Pokrowiec schowam.
Ogarniamy. Ten leżaczek stąd to trzeba zabrać. Tę konewkę i wiaderko. I według mnie prezentuje się to naprawdę fajnie. Dobrze, że wzięliśmy inny kolor, bo się troszkę wyróżnia od całości. Podoba mi się. Bardzo mi się to podoba i też nie zajmuje aż tyle miejsca.
Jeszcze tą pufę wyjmę.
Wyjmij. A ja idę zrobić nam drugą kawkę, bo musimy jeszcze troszeczkę pokombinować. Mamy pewien projekt, nad którym siedzimy, więc popracujemy na zewnątrz.
To się wyjmuje. I się stawia. Następny, następny projekt, nad którym pracujemy.
No zobaczcie. Tak, jest projekt, nad którym pracujemy dość intensywnie. Fajnie, bo w zestawie od razu też był pokrowiec. No i meble kupione o pięćdziesiąt procent mniej. Okejka. Nareszcie pora troszeczkę pogotować i szef kuchni Magda poleca schab gotowany w sosie z suszonymi śliwkami. Naprawdę jest to rewelacyjne danie. Co prawda ja, ja je robiłam tylko raz w życiu, dzisiaj robię ponownie i mam nadzieję, że mi wyjdzie, bo ostatnio to było palce lizać. I ja Wam zostawię przepis na dole. Jeśli na przykład macie jakieś rodzinne spotkanie, niedzielny obiad u siebie i chcecie zaimponować członkom rodziny, to polecam. Wypróbujcie, bo warto. Troszeczkę to trwa, ale mm, można się pomęczyć dla tego efektu. Także zapraszam, gotujemy. Jak widzicie, schab mi się gotuje i będzie to trwało około półtorej godziny. W międzyczasie go przewrócę ze trzy razy i piętnaście minut przed końcem wrzucę suszone śliwki pokrojone na kawałki. Potem to wszystko wyjmę, zrobię sosik, bo trzeba tam dodać mąkę i mąkę ziemniaczaną i będzie gotowe. Obiorę ziemniaki, później je pokroję, bo troszeczkę mnie podgotuję i mam zamiar je upiec. Uwielbiam pieczone ziemniaczki, ale nienawidzę ich obierać. To jest chyba najgorsza czynność w kuchni. Nienawidzę obierać ziemniaków. I o czym pomyślałam? Pomyślałam o tym, że szybko w Thermomixie Zrobię szarpanego kurczaka. Madzia Mek polecała ten przepis, polecała tego kurczaka, mówiła, że jest wyśmienity, więc myślę, czy na lunch do pracy, czy może też na śniadanie będzie ok. Za chwilę rozpocznę gotowanie. To będzie trwało pięćdziesiąt minut, podobno przygotowanie trwa tylko dziesięć minut i w międzyczasie Thermomix będzie mi robił kolejne danie. Albo po prostu przekąskę do pracy, lunch, o lunch, tak to nazwijmy. Tu się gotuje, półtorej godziny będzie to trwać, za chwilę obiorę ziemniaki, podgotuję je, wrzucę je do piekarnika i najpierw tylko jeszcze zrobię tego kurczaka. Myślę, że powinniśmy się ładnie zgrać w czasie, jeszcze by wypadało zrobić jakąś sałatkę. Tak to <laughs> wygląda u mnie. Zobaczcie, rozgardiaż, ale wyspa bardzo się przydaje. Mam miejsce do pracy. Uwielbiam, uwielbiam ją. Zaczynam ten fragment chyba już dziesiąty raz, naprawdę. Rzadko mi się to zdarza, ale gadam tak chaotycznie, że aż jest mi przykro i mam wam kilka rzeczy do opowiedzenia. Chciałabym was o kilka spraw zapytać, kilka kwestii poruszyć i mam nadzieję, że mi pomożecie, że się udzielicie w komentarzach, bo w końcu my ten kanał tworzymy razem. Ja go nie robię tylko dla siebie, chociaż uwielbiam YouTube'a i często wam o tym mówię, że lubię montować filmy, lubię je nagrywać i wy widzicie, że mi to sprawia ogromną przyjemność, ale już od jakiegoś czasu siedzi mi kilka rzeczy w głowie, o których chcę opowiedzieć, które chcę poruszyć i może mi pomożecie, bo potrzebuję waszej pomocy. W tym momencie naprawdę potrzebuję waszej pomocy, bo duszę w sobie kilka spraw i pora chyba się z wami tym podzielić. Magda mnie do tego zachęciła, Meg, którą serdecznie, serdecznie po, e, pozdrawiam i polecam, bo no, kogo mam o to nie zapytać, jak właśnie was, bo rozmawiam o tej kwestii z niektórymi osobami z takiego mojego najbliższego otoczenia i słyszę różne głosy na ten temat, więc najwyższa pora, aby was o to zapytać. Jeśli zastanawiacie się, co tam się dzieje z tyłu, no to obiad. Obiad się robi, mam nadzieję, że się wyrobię i o wszystkim wam opowiem, wszystko wam powiem, co chcę powiedzieć w tym czasie, kiedy tutaj jestem, a jeśli zastanawiacie się, dlaczego tak się błyszczę, no to tak jak wspominałam wam ostatnio w denku, staram się wykończyć wszystkie moje podkłady, które mam u siebie, które są zużyte w połowie, w ćwiartce I chcę się ich pozbyć, ale je zużyć do samego końca. I mam na sobie ten podkład z Golden Rose Nude Look Radiant Tinted Moisturizer i on fajnie wygląda po czterech pięciu godzinach, jednak po ośmiu dziewięciu i podczas gotowania, kiedy cały czas jest ta para, kiedy jest gorąco, no to zaczyna się wyświecać i tak oto cera wygląda. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że jak patrzę tak w podgląd, to to wygląda na taki ładny błysk, blask i um, rozświetla mi tę twarz. No nie wiem, chociaż tutaj mogłam trochę, chociaż, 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 chociaż mogłam to troszkę przypudrować. Ale nie o tym w tym momencie. Muszę Wam szczerze powiedzieć, że ostatnio mam taki kryzys. Kryzys tożsamości, kryzys osobowości. Ja już Wam kiedyś o tym mówiłam. Jeśli oglądaliście moje filmy z celami, planami na dwa tysiące dwudziesty rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeśli jesteście ze mną aż tak długo, to ja Was wtedy pytałam i sobie zakładałam, że słuchajcie, chcę zmienić nazwę tego kanału, bo w tym momencie ja już chyba zastanawiam się od dwóch, trzech miesięcy nad nową nazwą, nad przewróceniem tego kanału do góry nogami. Od jakiegoś czasu widzę taki przestój i jest mi bardzo przykro, bo ja wkładam serce w ten kanał i w końcu postanowiłam Wam o tym powiedzieć, co mi siedzi w głowie, co mi leży na sercu i nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje od dwóch miesięcy, a wręcz przeciwnie, bym powiedziała, że są osoby, które mnie oglądają, a na przykład nie subskrybują i nie wiem dlaczego. Więc jeśli włączyłeś, włączyłaś ten kanał, to daj znać, dlaczego nie kliknęłaś w subskrypcję i czy ten kanał jest nudny, czy może nazwa Was nie zachęca, bo wydaje mi się, że Miss Always Perfect... Ja, ja zakładałam ten kanał jakiś... Może nie tyle, że zakładałam ten kanał, ten profil założyłam w dwa tysiące trzynastym roku, ale zaczęłam nagrywać jakoś chyba w dwa tysiące piętnastym i wtedy moja nazwa mi się podobała, bo to miało być tak przewrotnie, Miss Always Perfect, haha, ale nie zawsze jest taka perfect, bo ogólnie miało być Miss Not Always Perfect, tak na początku. I w końcu padło na Miss Always Perfect, bo wydawało mi się, że to jest za długa nazwa, chociaż Miss Always Perfect tak jest długa. Um, to miało być właśnie tak przewrotnie, no niby taka perfekcyjna, nieperfekcyjna, nieperfekcyjna, perfekcyjna. I powiem Wam, że teraz, kiedy o tym myślę, to mam taki delikatny cringe, kiedy myślę o tej nazwie i dajcie mi znać, co Wy o niej myślicie, czy powinnam zmienić tę nazwę w ogóle. Na początku to chciałam, aby ten kanał miał moje imię w nazwie, jednak wszystko, co mi wpadło do głowy, było już zajęte i było mi bardzo przykro, bo ja ogólnie w internecie kiedyś, jak jeszcze były blogi i e, fotoblogi i takie rzeczy się e, robiło, to ja miałam swój taki nick, to był Madis i bardzo mi się to podobało, ale niestety ta nazwa też była zajęta.
I teraz tak się zastanawiam, czy nie powinnam zmienić tej nazwy i przez nią ten profil stoi odłogiem. I no jest mi bardzo przykro. Także dajcie mi koniecznie znać, czy powinnam coś z tym zrobić, czy zostawić, bo już mnie na przykład z tą nazwą kojarzycie i ją lubicie. Na przykład Marcin cały czas mi powtarza, że Miss Always Perfect jest świetne, zostaw, zostaw, mi się bardzo podoba. A znowu jak rozmawiam z innymi, z innymi osobami, to mi mówią, mm, może byś zmieniła, może byś coś z tym zrobiła, więc pytam Was szczerze, co o tym myślicie i czy, czy myślicie, że powinnam coś z tym zrobić, czy powinnam zostawić i iść dalej. Druga kwestia jest taka, że chciałam Was zapytać, jakie filmy na moim kanale lubicie oglądać, czego oczekujecie, co, dlaczego kliknęliście w subskrypcję na moim kanale, więc jeśli dalibyście mi znać, to byłabym mega wdzięczna. Czego chcecie więcej, czego chcecie mniej, jakie kwestie powinnam poruszać, o jakich w ogóle nie mówić. I trzecia kwestia jest taka, mam dla Was newsa i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Chciałabym nagrywać vlogster. Mhm. Nie przesłyszeliście się, vlogster. Nie wiem, czy pamiętacie, ale... Nie vlogster, Boże, co ja mówię? E, nie, czy vlogster, jak to się nazywa? O, o, e, vlogster, tak. Czy vlogtober? Vlogtober! Słuchajcie, vlogster, bo mi się pomyliło, ja vlogster nagrywałam. Czyli to były filmy przed Wielkanocą i wtedy sobie myślałam, że w sumie mogłabym robić e, taki e, właśnie tydzień vlogowy, coś takiego. I zrobiłam ten vlogster i Wam się bardzo to podobało. Potem było, kilka razy chyba pojawił się tydzień ze mną i też byłyście za. I teraz zastanawiam się nad vlogtoberem. Tak, tak brzmi ta nazwa, vlogtober, bo jest October i vlog, vlogtober, wiadomo. Bardzo proste, ale bardzo fajne. Ale chciałam nagrywać ten vlogtober w moim stylu, czyli od poniedziałku do piątku wrzucać Wam filmy, w sobotę i w niedzielę robić przerwę. I wtedy na przykład mielibyście czas na to, aby nadrobić te filmy z tygodnia. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy Wam się ten pomysł podoba. W sierpień trwa, sierpień, październik, mylę te miesiące. Październik ma raz, dwa, trzy, cztery, cztery tygodnie, idealnie by było. Czyli były, byłoby około dwudziestu filmów, dwadzieścia jeden chyba, bo pierwszego października wypada akurat w piątek, więc e, byłoby tyle filmów na kanale od poniedziałku do piątku, o szóstej rano w Polsce, o piątej rano w Wielkiej Brytanii, w Anglii, na Wyspach. Ja jestem bardzo podekscytowana. Wpadło mi to tak w sumie znienacka <laughs> do głowy, bo cały czas się zastanawiam, jak bym mogła rozwinąć ten kanał, w, jakiej, w jaką stronę iść, co mogłoby Wam się spodobać, co mi też w duszy gra. I z Macią właśnie jak pisałam, to Macia też powiedziała, żebym szła za głosem serca i kierowała się intuicją. I zauważyłam, że jeśli kieruję się tą intuicją, to wtedy jest bardzo dobrze. Ja Wam też mówiłam, że warto, warto kierować się intuicją, warto kierować się tym, co podpowiada nam serce, więc też pomyślałam, że zapytam Was, co o tym myślicie.
I na razie wszystkie nazwy, które wymyśliłam, jednak są zajęte, więc myślę dalej. Jeśli Wy macie mi coś do polecenia, czy chcecie mi coś podrzucić, no to możecie do mnie napisać na Instagramie, wiadomości prywatnej, albo tutaj w komentarzu na dole. Byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. Tak jak mówiłam, my razem tworzymy ten kanał i mam nadzieję, że tym razem Wy mi pomożecie. No, także piekarnik mnie woła, dajcie koniecznie znać, co o tym myślicie, czy cieszycie się na Vlogtober. Czekajcie, wyłączę tylko ten piekarnik. Dobra, wróciłam, jestem, usiadłam, w ogóle chyba mi się delikatnie ten schab przypalił, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Także doradźcie mi, bo ja naprawdę jestem w kropce, dopadł mnie kryzys twórczy i no jest mi przykro, jest mi przykro, bo sprawdzałam te statystyki, pięćdziesiąt procent w ogóle osób, które mnie oglądają, na przykład nie subskrybują tego kanału. No, było mi smutno przez ostatnie dni i pomyślałam, że wam, wam o tym powiem, bo naprawdę wkładam sporo pracy też w tego YouTube'a i nie wiem, co jest nie tak, więc jak dalibyście mi radę, to byłabym mega, mega wdzięczna. I dziękuję też Madzi za to, że ze mną pogadała, bo to jest miłe. To jest miłe, jeśli youtuberzy, osoby, które tworzą w internecie, się wspierają i mo- mogą ze sobą pogadać właśnie o tych różnych kwestiach. Także doradźcie mi, bo ja jestem w kropce, nie wiem, co robić, nie wiem, w jakim kierunku iść. Dajcie znać, co myślicie o Vlogtoberze. Czy byście oglądali, czy byście byli, czy od poniedziałku do piątku filmy Wam pasują i w weekend taki, um, taką przerwę robić i wtedy, tak jak mówiłam, bo ja, jeśli ja oglądam filmy, to właśnie od poniedziałku do piątku, a w weekendy staram się być offline na przykład i nie dotykać za bardzo telefonu i niczego nie oglądać i się tak nie przebodźcowywać. A wydaje mi się, że Vlogtober by był też fajny, bo jednak Vlogmas, jeśli takowy się pojawi, to będzie skupiony na świętach, na tej celebracji, to będzie całkowicie inny klimat. A Vlogtober to by mógł być taki codzienny właśnie popołudniowe filmy, po pracy, co się dzieje, no bo jednak człowiek pracuje na cały etat, to wiadomo, że nie będę nagrywać całymi dniami, ale no, no, bym nagrywała po pracy, dalibyśmy jakoś radę, tak mam nadzieję. Nie, też nie mówię na sto procent, że codziennie film się pojawi, ale wydaje mi się, że powinno być ok, nawet jeśli pojawiłby się taki dziesięcio-piętnastominutowy film. Także doradźcie mi, byłabym bardzo, bardzo wdzięczna. Z góry dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję wszystkim za, za wsparcie, bo też piszecie mi miłe komentarze, ale raz na jakiś czas taki dołek chyba każdy ma. I to nie tylko w kwestii swojej takiej, takiego hobby, jakim jest YouTube, ale także w kwestii zawodowych, bo też takie rzeczy mnie spotykały, spotykają i wydaje mi się, że warto o tym rozmawiać. Także ja kończę tę moją przydługą pogadankę. Mam nadzieję, że nie było nudno.
I cieszę się, że mogłam Wam o tym powiedzieć w sumie i o tym Wam opowiedziałam. Zobaczymy, jak to przyjmiecie i co myślicie o mojej nazwie Miss Always Perfect, czy mnie z nią kojarzycie, czy też nie, czy powinnam zmienić, czy powinnam coś z tym robić. Jeśli macie pomysł na jakieś serie, które powinnam wprowadzić również na kanał, to także byłabym wdzięczna za wszelkie takie, takie małe podsunięcia tematów, a ja powiem Wam ze swojej strony, że cały czas myślę o tym kontencie i ostatnio też wpadłam chyba na fajny pomysł fajny, zrobienia fajnego, fajnego, fajnego filmu, fajny pomysł, no. Typowa Magda, hashtag typowa Magda. No, także miło, miło z Wami jest pogadać i czekam na komentarze. Tak prezentuje się w sumie już nasza obiadokolacja. I zobaczcie, to jest ten schab. Schab ze śliwkami w fantastycznym sosie. Ja Wam serdecznie polecam ten przepis. To danie jest wyśmienite, mięso jest po prostu idealne. Wypróbujcie i dajcie znać, co myślicie. Tutaj są pieczone ziemniaczki, na które miałam ogromną ochotę, plus sałatka. Sałatka jest bardzo prosta, jest to tylko rukola posypana płatkami sera. Można kupić taki ser w płatkach w Lidlu. Powiem Wam, że już mam ochotę ogromną usiąść i zjeść. Czekam tylko na Marcina. To jest jego porcja i do tego będziemy mieli czerwone wino. Spójrzcie, druga lilia też mi się rozwinęła. Przepięknie wygląda ten bukiet. Bukiet, bukiet. Tylko muszę wymienić wodę, nie zwracajmy na to uwagi. Yy, wczoraj miałam wymienić wodę, zapomniałam. No, także tak wygląda nasza obiadokolacja. Jeśli coś jecie, życzę Wam smacznego. Nam również. No, można sobie wypić lampkę wina do tego, troszkę wychillować, odpocząć przed kolejnym tygodniem w pracy. A jeśli spróbujecie tego przepisu, to koniecznie mi napiszcie. Życzę wszystkim smacznego i jeszcze się do Was dzisiaj pewnie odezwę. Muszę Wam powiedzieć, że obiad był przepyszny, naprawdę wyszedł bardzo, bardzo dobrze. Jak widzicie, ja teraz jestem w biurze, bo oczywiście co mogłabym robić innego? Planuję. Planuję najbliższe tygodnie, bo będzie się działo. Słyszeliście, będzie się działo. I z jednej strony nie mogę się doczekać, jestem podekscytowana, a z drugiej strony troszeczkę się boję. Mam nadzieję, że podołam, bo może być naprawdę fajnie. Ja za jesienią jestem tak na dwa razy, dlatego też staram sobie ją umilać jak najlepiej się da. I wydaje mi się, że taki vlog, vlogster, znowu to powiedziałam, vlogster, vlogtober będzie fajną rzeczą. To jest coś, czego jeszcze w życiu nie robiłam i mam ochotę się tego podjąć i zobaczymy, jak wyjdzie. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie. Jeśli odpowiedzielibyście na te pytania, co wam wcześniej zadałam, to byłabym wam mega, mega wdzięczna. Porozmawiajmy troszkę w komentarzach, pogadajmy, podyskutujmy. Mam nadzieję, że mi pomożecie i że nie opuścicie tego kanału. Oczywiście w ramach wsparcia zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Możecie zasubskrybować ten kanał i dołączyć do mnie na Instagramie, gdzie jestem praktycznie codziennie na Instastory.
Tym pozytywnym akcentem, w sumie to pozytywnie się kończy ten dzień. Taki jest, był bardzo produktywny. Będę się z Wami już żegnać. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. I widzimy się już niedługo, moi drodzy, w kolejnym filmie na tym kanale. Na razie. Pa!